Europa to miejsce, gdzie kolej od ponad 150 lat odgrywa ogromną rolę. Znajdują się tu jedne z najstarszych, najbardziej zatłoczonych i najnowocześniejszych dworców na świecie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się największym i najciekawszym stacjom kolejowym na naszym kontynencie. Będzie trochę historii, trochę architektury, kilka nietypowych ciekawostek i oczywiście nie zabraknie polskiego akcentu. Zapnij pasy, ruszamy w podróż po top 10 największych dworców kolejowych w Europie. Dziesiąte. Dworzec Główny w Pradze, Czechy. Praski Dworzec Główny to niezwykłe połączenie secesyjnej elegancji z nowoczesną infrastrukturą. Wejście do starej części stacji wygląda jak hol luksusowego hotelu sprzed 100 lat. Nad wszystkim góruje piękna kopuła z witrażami, a wokół niej zdobienia w typowym secesyjnym stylu. Co ciekawe, pod ziemią kryje się drugi, kompletnie inny świat. Szerokie tunele, sklepy i zakamarki, które ciągną się na dziesiątki metrów. Podczas jednej z modernizacji robotnicy odkryli stary tunel techniczny z czasów Cesarstwa Austro-Węgierskiego, o którym nikt już nie pamiętał. To jeden z najbardziej klimatycznych dworców Europy Środkowej. Dziewiąte. Milano Centrale, Mediolan, Włochy. Milano Centrale wygląda bardziej jak monumentalny pałac niż zwykły dworzec. Ogromne łuki, masywne kolumny, bogate zdobienia – wszystko to sprawia, że wchodząc do środka, człowiek czuje się jak w Muzeum Historii Architektury. Włoski rozmach widać tu na każdym kroku. Stalowe sklepienia nad peronami są tak wielkie, że przypominają hangary lotnicze, a windy są w stanie przejeść nawet samochód. Dworzec obsługuje miliony pasażerów rocznie i jest jednym z najważniejszych węzłów we Włoszech. Jeśli ktoś zwiedza Mediolan, często właśnie tutaj zaczyna swoją podróż. Ósme miejsce. Wien Hauptbahnhof, Wiedeń, Austria. Wiedeński Hauptbahnhof to jeden z najnowocześniejszych dworców w Europie. Powstał stosunkowo niedawno, dlatego od początku projektowano go jako stację przelotową dla pociągów jadących z północy na południe i ze wschodu na zachód. Dzięki temu nie trzeba tu zawracać składów, co znacząco oszczędza czas. Sam dach to osobna historia. Setki nieregularnych paneli ułożonych tak, że cały budynek wygląda jak wielkie origami. W godzinach szczytu przez stację przejeżdża ponad jeden pociąg na minutę, a pod nią znajduje się zaskakująco duże centrum handlowe, czynne niemal przez całą dobę. Siódme. Warszawa Centralna, Polska. Czas na polski akcent. Warszawa Centralna to jeden z najbardziej rozpoznawalnych dworców w naszym kraju, a jednocześnie miejsce z ciekawą historią.
Kiedy otwierano go w latach 70., budynek był uznawany za futurystyczny. Charakterystyczny dach, który przypomina ogromną falę, nawet dzisiaj wygląda nietypowo. Ale największe wrażenie robi coś innego. Cały ruch pasażerski odbywa się pod ziemią. Perony przypominają betonowe tunele i wąskie, długie korytarze potrafią zaskoczyć nawet warszawiaków. Po gruntownym remoncie obiekt odżył. Pojawiły się nowoczesne ekrany, nowe oświetlenie i
Czytelne oznaczenia.
mimo to Centralna zachowała swój specyficzny klimat podziemnego miasta, który zna każdy, kto choć raz czekał tam na nocny pociąg. Szóste miejsce. Roma Termini, Rzym, Włochy. Roma Termini to ogromny dworzec, który łączy północ Włoch z południem. Z zewnątrz wygląda dość moderniowo, ale kiedy spojrzysz na niego z góry, widać kształt przypominający wielki wieszak na ubrania. Właśnie stąd wziął się przydomek Dinosaur Shed. Stacja obsługuje zarówno szybkie pociągi Frecciarossa, jak i składy regionalne czy międzynarodowe. W środku można znaleźć praktycznie wszystko: sklepy, restauracje, punkty usługowe, a nawet wystawy arty. Roma Termini to idealny przykład tego, że dworzec może być miejscem, które żyje całą dobę. Piąte miejsce. Madrid Atocha. Madrid, Hiszpania. Madrid Atocha to jeden z najniezwykłych dworców w Włochach i to nie jest przesada. W starej hali peronowej znajduje się prawdziwy ogród tropikalny. Palmy, egzotyczne rośliny, wilgotne powietrze i oczka wodne sprawiają, że w środku czujesz się jak w oranżerii. A co najciekawsze, w zbiornikach wodnych mieszkają czelpaty, które po prostu stały się częścią ekosystemu dworca. Atocha to największa stacja w Hiszpanii i główne centrum hiszpańskich pociągów AVE. To również miejsce pełne historii, bo właśnie tutaj zaczyna się trasa wielu najpiękniejszych podróży po Andaluzji. Czwarte miejsce.
München,
Hauptbahnhof, Monachium, Niemcy. Monachijski Hauptbahnhof to jeden z najbardziej ruchliwych dworców w Europie. Ma kilkanaście peronów, ogromną halę i jeszcze większe plany na przyszłość. Aktualnie stacja przechodzi jedną z największych modernizacji w historii niemieckich kolei. Po zakończonych pracach będzie wyglądać jak futurystyczne lotnisko, pełne szkła, światła i przestrzeni. To właśnie stąd ruszają szybkie pociągi do Wiednia czy przez Alpy aż do Włoch. Jeśli ktoś podróżuje po Bawarii, prędzej czy później trafi na Hauptbahnhof.
München,
Trzecie miejsce. Zürich Hauptbahnhof, Zurych, Szwajcaria. Zurych to prawdziwe serce szwajcarskiego systemu kolejowego. Choć Szwajcaria jest stosunkowo mała, jej kolej działa jak dobrze naoliwiona maszyna, a Hauptbahnhof to jej centrum. W podziemiach znajduje się ogromna strefa handlowa Shopville, która działa praktycznie całą dobę. Można tam zrobić zakupy nawet późną nocą, co w Szwajcarii jest radością. W zimie dworzec zamienia się w świąteczną krainę. W hali ustawiana jest ogromna choinka ozdobiona tysiącami kryształów Swarowskiego, co przyciąga tłumy zarówno mieszkańców, jak i turystów.
Drugie miejsce. Berlin Hauptbahnhof, Niemcy. Berlin Hauptbahnhof to prawdopodobnie najbardziej efektowny dworzec kolejowy Europy. Ogromne ilości szkła, przeszklone dachy i futurystyczna konstrukcja sprawiają, że wygląda jak fragment filmu science fiction. Stacja ma kilka poziomów i pociągi kursują, jedne przejeżdżają pod ziemią, inne wysoko nad głowami pasażerów. To był ogromny wyczyn inżynieryjny, bo dworzec budowano właśnie nad rzeką Sprewą. Dziś Berlin Hauptbahnhof to centralny punkt niemieckiej kolei, jedna z najważniejszych stacji przesiadkowych w całej Europie. Pierwsze miejsce. Gare du Nord, Paryż, Francja. Gare du Nord to najruchliwszy dworzec kolejowy w Europie. Codziennie przewija się tędy ponad 700 tysięcy pasażerów, dojeżdżających do pracy, turystów i osób podróżujących między krajami. Stacja jest ogromna, pełna życia i trochę chaotyczna, typowy Paryż w pigułce. Z Gare du Nord ruszają pociągi Eurostar do Londynu, Thalys do Belgii i Holandii oraz dziesiątki składów krajowych. Dworzec bardzo często pojawia się w filmach akcji, bo ma wyjątkową filmową halę główną. To jedno z miejsc, w których codzienny pośpiech, historia i nowoczesność tworzą wyjątkową atmosferę. To było nasze zestawienie największych i najciekawszych dworców kolejowych w Europie. Każde z nich ma swoją historię, charakter i klimat, a wiele z nich to coś więcej niż tylko perony i pociągi. Jeśli interesują Cię architektura, transport albo po prostu podróże, warto je odwiedzić osobiście. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej podróży. Pozdrawiamy, KolejOne.